The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy.
Vlogmas dzień trzeci. Witam Was, kochani, we vlogmasie numer 3. Dzień trzeci. Ja już sobie, słuchajcie, umyłam włosy, pomalowałam się, przyszłam do sypialni ogarnąć sypialnię po nocy. Muszę po prostu pościelić łóżko. I dzisiaj mamy bardzo ambitne plany z moim Natanem, także zapraszam Was do oglądania tego filmu, tego vloga i życzę Wam miłego oglądania.
Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days.
Tak, trzy.
Tak, dzisiaj 3. No ciekawe, co tam jest, bo szczerze mówiąc nie pamiętam. Co tam jest?
Bloczek! Bloczek!
Pamiętasz go?
Tak.
Pamiętasz, ale nie pamiętasz nazwy? Pomóc ci?
Tak.
Stitch.
Stitch bloczek. Tak, trzy, tylko czekaj, poszukam numerek sobie trzy.
Krasna. Jest trójka, otwórz i zobacz, bo pamiętaj, że tam jest narysowane, co tam jest. Wow, co to jest? Miska, kość i co to jest? Pies?
Pies.
Teraz ja otwieram swój kalendarz. Zaraz odpalam telefon i będę nagrywała TikToka. Tutaj jest dwójeczka, była wczoraj. Tutaj jest trójeczka. Fajnie, że są po kolei, bo pamiętam, kilka lat mam różne kalendarze i wiecznie muszę czegoś szukać. Dzień trzeci i słuchajcie, mam tutaj takie coś do ust. Jest to krem do ust. Bardzo ładny kolor ma. Sobie tutaj zrobiłam swatcha. Na białym jest lepiej. Pomalowałam się tym i bardzo ładnie to wygląda. Co prawda malowałam się w telefonie, <laughs> także muszę iść do lustra zobaczyć, czy jest ok, ale kolor jest piękny, bardzo ładnie się to trzyma na ustach, tak przyjemnie. A jeżeli chodzi o Sinsaya, to tutaj mam trójeczkę i są to, słuchajcie, takie dwa pierścionki. Jeden z takim diamencikiem, a drugi z takimi cekinkami wzdłuż, ale teraz tego nie będę wyjmować. Słuchajcie, będziemy robić dzisiaj pierniki. Taki mamy ambitny plan i kupiłam wczoraj takie pisaki ze Shreka, żeby to
Śled.
Kupiłam jeszcze takie pastelowe.
Halo.
Kupiłam jeszcze taki z brokatem czerwony. Kupiłam jakiś czas temu moje ulubione foremki. Mam jeszcze tutaj foremkę z bombką z tamtego roku.
Au.
Mam takie jeszcze foremki. Mamy takiego aniołka. Moja ulubiona to jest z gwiazdką, mam ją od lat i zawsze taką gwiazdkę pierniczki robimy na choinkę. Mamy też różne ludki. No i ogólnie...
No, ale ja sobie zrobię to z tatem.
Dobrze. I ogólnie takie pierniczki zawsze robię na choinkę. One są takie twarde. Nam ogólnie smakują, Natan je lubi. Dla Natana będzie atrakcja, żeby sobie poozdabiał, a ja robię te pierniki właśnie specjalnie na choinkę, żeby przywiesić takie gwiazdeczki.
I mamusiu.
Ja ogólnie mam jeszcze taki jeden przepis na mięciutkie pierniczki. Po prostu robią się pierniki i od razu są mięciutkie z nadzieniem śliwkowym, w sensie z powidłami śliwkowymi, ale takie pierniczki postaram się zrobić bliżej świąt, żeby po prostu były na święta do zjedzenia.
Happy, happy, happy. Happy, happy, happy. Happy, papa.
Natanek, wiesz co musisz zrobić?
No.
Pójść po tą drabinkę. Okej? A ja ci coś przygotuję. Są z matkami, niestety.
Wander around with you. You and me in the cold, thought it'd never be true. Wherever I go, I got.
Ja dawno byłem.
Dobra, przyczepiam ci to.
Czy nigdy? No teraz to będzie zabawa.
<laughs> No teraz to będzie zabawa, tak?
Tak.
Czekaj, ja muszę...
Atrakcja, atrakcja, atrakcja.
Atrakcje, atrakcje. Ja też muszę sobie zmniejszyć tutaj. Tylko do końca nie umiem tego zrobić u siebie. Potrzebujemy do ciasta, jest potrzebne jedno jajko i masło. Do miski wsyp zawartość torebki z ciastem, dodaj jajko i tłuszcz. Całość zagnieść do gładkiej masy. Włóż do zamrażarnika na 30 minut. Znając życie, Natan nie wyczeka 30 minut. O, jest kolejna
O, wielkie. O, tak, dobra, dobra.
foremka. W tamtym roku była bombka, a w tym roku jest Mikołaj.
Mikołaj, nice.
Nice, Mikołaj, nice. Potrzebuję miski.
<laughs>
Ty wiecznie musisz mieć te foremki obok siebie. Pisaki i foremki, Natanek, będą potrzebne później. Wiesz o tym?
Wiem, ale
Wszystko chcesz mieć obok siebie. Dobra. Wsyp tutaj do miseczki to.
Wszystko?
Wszystko.
<laughs> No, ale się kurzy.
Ale się kurzy, no, kurzy się, dobra. Dobra, wystarczy.
Bo to jest piasek przecież.
Musimy, to już taka gotowa masa.
Mogę była? Hej, to smakuje jak piernik.
Pachnie? Pachnie piernikiem, tak. Dobra.
Bo to taki piernik piach. Pierniczki.
Pamiętasz, jak robiliśmy kiedyś pierniki?
No.
Dobra, mam tutaj...
Pamiętam, że w tym tygodniu robiliśmy kiedyś pierniki.
<laughs> Okej, mam masło.
Masło czy pasło?
Mam jajko. Mama zrobi jajko, dobra?
Okej. No, a seria.
To nie ser, tylko
Masło.
masło. No.
Mam wsypać?
Tak. Okej. I mama to teraz ugniecie w takiej misce.
No.
Będziemy to ugniatać. Nie wygląda to na to, żeby to było takie, żeby zrobiła się z tego masa. Dobra. Ugniecione jest ciasto, mam brudne ręce, ale teraz wkładamy to do zamrażarnika, bierzemy woreczek.
You. Oh, I have stopped running, there is no way trying. You better loosen your belt. Drinking hot wine by the fire, don't care of anything else. It's Christmas and some kind of love, my friend. I'll pray it will never end. Do you like to be here too? It's Christmas and outside snow's glistening. It's just you and me tonight. I'll spend all this Christmas with you. Oh, it's such a charm, got you up in my arm. There's nobody at the door. You said I wish this will never be over.
Słuchajcie, herbata sobie zrobiłam. Trzeci dzień z kalendarza adwentowego. Tutaj mam ładowarkę i laptopa i jest początek miesiąca. Muszę się trochę zająć papierologią. Ogólnie odkąd zrobiliśmy remont sypialni, to ja sobie lubię tutaj posiedzieć z laptopem, porobić parę rzeczy. A nigdy tego nie robiłam. Sypialnia zawsze była dla mnie kiepska. Zapalę sobie jeszcze tutaj jedno światło. O, proszę bardzo.
Darling, it's time for your present. Come over.
Siedzę sobie dalej tutaj z laptopem i słuchajcie, dzisiaj cały dzień był taki nieudany. Trochę mieliśmy inne plany. Rano szybko upiekliśmy te pierniczki, Natanek troszeczkę je Tak poozdabiał, ale też nie szczególnie jakoś sporo też zjedliśmy. Nie było jakiejś wielkiej atrakcji ozdabiania tych pierników. Mam nadzieję, że za tydzień, dwa, jak zrobię kolejne, no to wtedy będzie lepiej. Troszeczkę sobie zostawiłam tych pierników na choinkę, porobiłam takie dziurki, także myślałam, że będzie większy szał z tych pierników, ale dość szybko musieliśmy je upiec i po prostu wyjść z domu. I wróciliśmy całkiem, całkiem niedawno, także u nas bardzo szybko się czasami plany zmieniają. Są takie dynamiczne, czasami coś sobie zaplanujemy i po prostu nic się nie uda, ale jednak rano atrakcja była. Herbata biała, ta, którą teraz piję z kalendarza adwentowego, jest boska, jest po prostu mega dobra. Jest, słuchajcie, już bardzo późno, ja zmywam makijaż i robię sobie maseczkę mango. Maseczka z wodą lodowcową i mango, witalność i nawilżenie. Ja Wam serdecznie dziękuję za dzisiejszego vlogmasa, za dzisiejszego vloga. Vlog może być krótki, nawet nie wiem, ile mam materiału, ale ogólnie dużo się po prostu dzisiaj działo. Musieliśmy być poza domem, także no niestety, ale aparatu ze sobą nie miałam i nic nie nagrywałam. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał i widzimy się już w kolejnym vlogmasie.